Jeszcze nie?
Więc tak, to jest mój pierwszy amatorski filmik nagrany u nas w mieszkaniu. Tutaj mamy mały bałagan. To jest pokój takiej jednej naszej współlokatorki. Ue. Tutaj stoi mm, rosół od Sylwestra.
Jest dwudziestego kwietnia.
Dokładnie. Tu co mamy? Komputer, tu na łóżku jakaś tam szama. Yy, ten talerzyk tutaj leży od trzech tygodni.
Le, ale zajebało.
No ogólnie jeden wielki pierdolnik.
Le, kurwa.
<laughs> Mateusz nie dał rady w tym smrodzie, ja też mówię tak przez nos, żeby nie wąchać. Chyba na YouTube'a to wrzucę. Dziękuję za uwagę.
Jak to się wyłącza?